Mój mąż startuje do konkursu Magdy Gessler i uczy się robić dla pułku wojska albo całej restauracji takiej na 140 osób. <laughs> Muszę mu trzymać garnek, bo on nie umie tego wymierzać.
Ja nie umiem. Ja nie umiem w proporcje. To zawsze.
Ale zobaczcie, jaką mamy fajną łychę. Dostaliśmy kiedyś od mojej mamy, to jakaś taka, wiecie, górska i tu idealnie się sprawdza.
Ja zawsze jak robię to.
<laughs> Ale jest bardzo dobry.
Ja nie umiem mało. Nie umiem w mało.
Ale jest bardzo dobry. Myjemy głowę. Dzisiaj sobie spróbuję tej wzmacniającej odżywki. Nie wiem, czy to jest... Nanieść na wielkość odżywki na mokre umyte włosy spłucz. Dobra, czyli to będzie później. Nawilżającego szamponu. Ja myślę, że to jeszcze jakaś jedna odżywka była, ale może Hanka ją ma u siebie. To jest wcierka, a tu jest ta też wcierka. A, bo to jest mojej Hanki. Dobra. A, czekajcie tu. A nie, to jest do kąpieli. Dobra, użyjmy na razie tego. Tak jak mówiłam, robię rancherskie śniadanie dla Dawidka dzisiaj.
Na pewno, ja dzisiaj.
Już pachnie cebulka. A ja wyglądam tak. Dobrze, że Filip tego pilnuje, bo ja zapominam w ogóle. Ile dni brak teraz, synu?
3.
3 dni tylko? Ja pierdzielę.
No bo dzisiaj jest 21.
No tak. Dobra, włosy już są wciśnięte. Teraz już tylko typowa sobota, czyli idę ogarniać kuchnię, bo mój kucharz nie ma się gdzie ruszyć. Włosy jeszcze do końca przeschną, a potem się zobaczy. Sprzątam, sprzątam. Przy akompaniamencie albo przy filmie Księga... Boże, jak to było? Dobra, zaraz wam powiem. Ale przypomniało mi się coś. Ten patent od mojej siostry. My na to mówimy lipanek, czyli lipa i rumianek. Jak was coś bierze, lipa, rumianek i te wszystkie dodatki typu, wiecie, cytryna, imbir, miodu troszkę, tylko miód musi być dodany, jak jest temperatura tak 70 stopni, najwięcej chyba, czy nawet 60. Ale jest bardzo dobre. Ja, jak dzieci chorowały, jak były chore, to one też działają na wypocenie, więc nie jedną chorobę żeśmy tym uratowali. Także lipa, rumianek razem lipanek, polecam, Kasia Grusza. A z tyłu kronika świąteczna, przypomniało mi się. <laughs> Słuchajcie, sprzątając szafce z herbatami znalazłam jeszcze herbatki z zeszłego roku. Teraz mamy herbatki z tego roku. To są, nie wiem powiedzieć, które są lepsze, które nie, ale mamy jeszcze tyle herbat, zaraz sobie zrobimy jakąś. Może sobie zrobimy vintage style Christmas, oj sorry, Christmas tree. A to sobie zostawimy, tu też jest tego. A tu jeszcze są kawki. Także na razie wędrują tu z tyłu.
To nie mam takiego pudełeczka, muszę sobie taką herbaciarkę chyba jednak zrobić. Myślałam, że jest mi niepotrzebna. Ale chyba mi jednak jest potrzebna. Dobra, te muszę batoniki komuś oddać. Już te są całkiem niezłe, chociaż to prawda, że smakują, nie powiem wam jak. Ktoś mi podsunął pomysł, jaki to jest... Lach! Mają rację. Nie powiem wam, żeby mnie obrzydzić, ale całe jest całkiem niezłe. Hania cwaniara mi zjeżdża z domu. Jedzie sobie do Buni, spać u Buni, bo będzie pakowała prezenty, bo Bunia zawsze tego tyle robi, że nigdy nie ogarnia tego sama. Ale spoko, jutro wykorzystam ją w domku, tak? I znalazła szalik! O, i ma taką minę pod tytułem jestem nastolatką, nie mów do mnie, bo zaraz mnie szlak trafi. O, widzicie, widzicie? A teraz ukrywam, że się śmieję, bo przecież nie pokażę, że się śmieję. Dziadek po nią przyjechał, jest na dworze. Ale gdzie tego widzisz?
Na dole, tam na dole przy tym.
Aha, z Buni autem przyjechał, dobra, widzę. No, Buni autem przyjechał. No, a ja już to ogarnęłam w kuchni. Mój Dawidek się musi spakować i zabrać, to muszę jeszcze ogarnąć, ale niestety mamy problemy z wodą tutaj, więc na razie tego nie ogarniemy. Więc w sumie ogarnięte jest w miarę chata, mogę usiąść i robić swoje. No właśnie, dobrze, że pamiętasz o tych bateriach. Słuchajcie, wygląda na to. Ale jaja, zobaczcie, jak to miga, a to normalnie nie miga. Zobaczcie, widzicie? A patrzcie na to. Patrzcie na to, jak to teraz miga. Dobra, nieważne. Wygląda na to, że nam robią tutaj ten, coś robią z tym budynkiem. Zablokowali nam to. Wiecie, z czym to się wiąże? Tu są nasze śmietniki do naszego bloku dostosowane. Ja już wam kiedyś to mówiłam. Wiecie, gdzie ja muszę iść, żeby śmieci ogarnąć? Widzicie tam za tym budynkiem tą drogę? Tutaj ona idzie cały tam tam przy zamku. I nią się wchodzi tutaj do góry, przy kościele i tutaj. I ja po prostu się zastanawiam, jak to długo będzie trwało, bo może mają rację, że tu powinni nam teraz postawić na ten czas jakieś śmietniki. No przecież, żeby tam dojść, to trzeba przejść całe te bloki, jak ja z psem chodzę. Cały ten teren, także kurde, masakra jakaś. Mega jestem ciekawa, jak oni będą chcieli to tutaj ogarnąć, żebyśmy mogli, kurde, chociaż śmieci wyrzucić. Wiecie, najgorsze jest to, że my tu wynajmujemy to mieszkanie. I ja nie znam tutaj za bardzo, znaczy znam tutaj ludzi, mogę zapytać, ale gdybym to był mój blok, to bym wiedziała, gdzie uderzyć i tak dalej. A tak to jesteśmy trochę udupieni, będę musiała pogadać z jakimiś sąsiadami, zapytać, gdzie oni teraz śmieci wynoszą, w sensie jak, bo faktycznie może coś takiego by trzeba było zrobić, no bo ja z tego nie wyobrażam, słuchajcie, ja z tym worem, on jest ciężki, ja mam ten 60-litrowy, jak ten worek 60-litrowy jest napełniony śmieciami, to naprawdę nie jest, kurde, a niech ci się jeszcze rozwalić po drodze, to będzie dramat, to jak w telewizji oleśnickiej wyląduje, także dobrze, że się tym zajmują, ale kurde, z tymi śmietnikami to będzie problem, także taki mam dylemat na sobotę. Boże, zobaczcie na te moje włosy.
Tak to jest z kręconymi włosami. One dzisiaj są ładne, jutro po nocy będą wyglądały jak sieczka. Ja i choinka. Ja na tle choinki. Słuchajcie, odkurzam teraz schody, ale zanim to zrobię, muszę tu przyjść i zabrać tą herbatę, ponieważ otwarte schody to jest najgorszy pomysł, jaki można sobie wyobrazić, bo wszystko z tych schodów wpada do wszystkiego, co jest pod schodami. Zaraz moja herbata wyglądałaby jak mój pies po prostu. Także muszę sobie teraz tutaj odłożyć to i od razu mówię, nie polecam takiego układu, chyba że pod tym nie ma tu nic. Bo to, co się dzieje tutaj, jak ludzie nanoszą butami, to jest dramat, po prostu dramat. A ja sobie tutaj, słuchajcie, dolewam do mojej herbatki. Powiem wam, jak to pachnie, bo w sumie no bardzo ładnie pachnie. Jest tutaj coś z owoców, więc to jest taka, no, green tea, ale faktycznie taka pod christmasowy smaczek ma. W każdym razie to kupiłam, pamiętacie, na tym, na, jak to się nazywa? Kupiłam to na jarmarku Filipa. Co prawda już dużo z tego wypiłam, ale jeszcze mi zostało. I teraz sobie właśnie tutaj wrzucę te... Oj, chyba muszę to jednak wsadzić ręcznie, bo zaraz tutaj zrobię jedną wielką zadymę. Zrobię sobie najlepszą herbatę ever. Ale sprzątam, to mi się <laughs> należy. Nie wiem, kto tą herbatkę, kto ten syropek robił, ale jest przepyszny. Herbatka pięknie smakuje tymi pomarańczami, goździkami. Uwielbiam. Myślę, że też goździki zostawiłam na wierzchu, będę robiła herbatkę. Powiem wam, że zdecydowanie w moim przypadku brak mojego męża na miejscu jest ogromnie wpływa na moje przeżywanie, a przede wszystkim też na planowanie tego vloga. Więc jak ktoś chce zobaczyć bardziej ciekawy może vlog, to może zajrzyjcie na zeszłoroczny, 2 lata temu, bo niestety w tym roku, jak nie ma go, ja nie wyrabiam się ze wszystkim. Ja nie miałam kiedy pojechać do mamy na te pierniczki, ja nie miałam kiedy wcześniej ubrać, nawet choinki mam jeszcze nie ubraną. To się od wielu lat u nas nie zdarzało, ale po prostu jestem sama i naprawdę uwierzcie mi, że to już wtedy jest inaczej. Jakbym była sama zawsze, to może inaczej miałabym to poukładane, ale jak nagle brakuje jednej osoby w domu, to jest zupełnie inaczej. Dobrze, chociaż udało mi się to cokolwiek ustroić w tym domu. Także siadam teraz do kompa i będę obrabiała warsztaty, bo już zestawy będę wysyłała w poniedziałek, muszę napisać maila do nich. No i tyle. Tak wygląda na razie nasz dzionek. Wydaje się, że proces robienia już jest chyba gotowy, ponieważ Dawid właśnie odcedza już teraz wodę, żeby nie było sama woda w słoikach, które właśnie zakupił. Będzie nam tu wszystko pakował w słoiki. Część już po rodzinie rozwiózł. Teraz kończę swą pracę. <laughs> Tatuś napakował 156 słoików i poszedł spać. <laughs> Słuchajcie, montuję warsztat. Teraz z tyłu leci Polarny Ekspres. Choinka dalej nie ubrana. A Filip je obiad.
Tutaj muszę Wam dograć dźwięk, bo byłam chyba podłączona do Bluetootha, więc nie nagrywało. Mówię tutaj, że jedziemy na outlety, na outlet do Wrocławia, bo Dawid musi sobie kupić koszulki i stwierdził, że już później nie będzie miał czasu, więc podjechaliśmy na zakupy, a już o tym outlecie byłam 100 lat po prostu. Bardzo fajnie było ozdobiony cały ten parking tymi gwiazdeczkami. No i zabierzemy Was na szybkie zakupki. Idziemy z misją kupić dwie koszulki polo. Pamiętam, kiedy byłam ostatnio w tym, tutaj, ale kurde, parking trzeba kupić tutaj i latać z tym parkingiem. 3 godziny bezpłatne, dobra. Swego czasu tutaj często przyjeżdżałam do outletu, bo jeszcze pracowałam w Wrocławiu, ale już teraz nie byłam tyle lat. Jestem ciekawa, co tu w ogóle dzisiaj jest. Widzę, że są sklepy, których wcześniej nie było. Także spoko, może coś się uda kupić.
Neonowe prezenty.
Pomagasz mi tym, myślisz?
Tak.
Piękne choinki na wejściu. To wszystko błyszczy w koło. Łazimy za tym tatą od sklepu do sklepu. Filip już się całkiem nudzi. Już nie wie, co ze sobą zrobić. Ale jest jedna koszulka, to już jest dużo. Może będzie nawet druga. Dobra, Dawid już ma dość paparazzi, więc muszę wam opisywać, co tu się teraz dzieje. Uwaga, Dawid bierze do ręki koszulkę, kolor chabrowy. Będzie ją mierzył. <laughs> Nos mu się rozszerza. Nie, słuchajcie, muszę szanować prywatność mojego męża. I tak mi na dużo pozwolił dzisiaj, żeby parę tutaj przebitek z nim zrobić. Już mu <laughs> Wpadła mu koszulka na podłodze, przeżwirową.
5 minut nie podniosłem, nie wiem.
No, pokazałam wam, jak wygląda w tym habrze, bo sama jestem ciekawa, ale nie wiem, czy mi się uda wyhaczyć. Dobra, nie macie czego żałować. <laughs> Nie wyglądało najlepiej. Wyglądało jak z obsługi Lidla. Albo jakiegoś innego sklepu, gdzie wchodzą w habrach.
Kończymy powoli przygodę w outlecie, ale dwie koszulki kupione, te, które miały być, więc jest dobrze. Ja jeszcze latałam, jeszcze muszę obczaić jeden sklep, ale nie sądzę, żeby... To chyba nie nasze jeszcze. O matko, on jeszcze ciastka wziął. On chyba zwariował. Dobra, jednak znalazłam jedną rzecz, wróciłam się po nią. Teraz lecę do chłopaków, ale bardzo ładnym korytarzem, który, jak to mówią, jest insta-friendly. Nagram się w tym korytarzyku, żeby wam pokazać. Już mnie oświetla blask tego miejsca. Wow, jak to jest piękne. A jak to wszystko widać. Wow, to jest piękne. Wow, wow. Teraz wam pokażę, jak to wygląda z drugiej strony. A moje chłopaki są albo w Empiku, albo w Smyku. Zobaczcie, fajnie wygląda. Smyki się nie zaciągnęli. Wstąpiliśmy już do Lidla, słuchajcie, i kupiłam sobie rajstopy. Mam nadzieję, że będą lepsze niż te takie gówniane z lajkrą. I tu pisze anti-cellulite effect. <laughs> Kupiłam sobie jeszcze takie jedne 20 do 60, czyli 60 tutaj są.
A jeszcze jest zarzutować, czy co?
A to ciekawe, bo te 60 wyglądają na cieńsze niż te 50. A tu takie 20 bo jutro chciałam założyć taką sweterkową sukienkę.
Dobra, słuchaj.
A tu Dawid robi. Snoopy się do tego dorwał, ale udało mu się zjeść. Na szczęście, bo to jest porządnie zrobione przez... Nie wiem, jaki to jest dzień, ale jak widać dostał się do tego, ale już tego nie wyjadł. Ale gnojek znowu zeżarł Filipowi kolejne kilka czekoladek. Po prostu ja pitole. Dobra, udało nam się kupić dwie koszulki. O, już jedną zabrał. A nie, tu są obydwie. Jedną kupił sobie sam polóweczkę, a drugą kupiłam mu ja w ramach imienin, bo Dawidek ma imieniny 29 grudnia i zawsze jakoś tak uciekają szybko, bo są święta i później tak wiecie, nie możemy tam. Z tym kupiłam, bo ona była taka fajna, trochę lekko wyciurana. No, a na outlecie są fajne ceny, także udało się kupić porządne koszulki za w miarę normalne pieniądze. A ja dalej tutaj odpowiadam. Teraz odpowiadam na komentarze na YouTubie. Trzecia część tego Mikołaja. No i teraz idziemy spać. Kurde, muszę otworzyć te kalendarze. Tutaj Dawid się pakuje, bo znowu jedzie do pracy. Jeszcze 2 dni mu zostały przed świętami. My weźmiemy kalendarze. Dziad Snoopy nam tutaj narozrabiał, ale na szczęście pierniczków nie zeżarł. Czekajcie, nie wiem, czy Filip dzisiaj otwierał.
Ale ja go zostawię, może nagrywał coś, nie wiem. A biorę wszystkie swoje. Dzisiaj zaczniemy od ciekawostki. Czekajcie, bo ona jest tutaj. No tylko już kilka kart tylko zostało. Więc ciekawostka na dzisiaj. Wieniec adwentowy, czyli 4 świece zapalane po kolei co niedzielę, symbolizują 4 niedziele adwentu. No, to wiadomo. Tak się zastanawiam, jak ktoś takie coś losuje i dostaje normalnie, nie wiem, 24 ubierz choinkę. To co? <laughs> Ubiera choinkę 24, bez sensu, nie? Dobra. Pierniczek. Boże, który dzisiaj jest? Dobra. 21. 21. To chyba jest 21, słuchajcie, ale jeszcze sprawdzę, bo nie jest... Nie, tu jest 21. I o mało mi się nie dorwał do niego też. Idź stąd, nie dostaniesz dzisiaj, coś niegrzeczny, zrobiłeś Filipowi ten. Wynocha mi stąd. I jeszcze coś nabroiłeś. Nie, dzisiaj nie dostaniesz. Idź spać. Słuchajcie, nie dość, że wyżarł Filipowi, to jeszcze chciał wyżreć też ten tutaj. Nie, idź stąd, nie dostaniesz dzisiaj. O nie, mój drogi. Tak to nie będzie, dziadu jeden wstrętny. Dobra, dzisiaj jest 21. Tak? 21? To jest ta na pewno. Ona przejechała stąd. Strawberry i raspberry, fajnie. Czekajcie, tutaj sobie ją położymy. Powiedziałam, idź stąd, nie dostaniesz. Nie, dzisiaj się będę trzymać, nie dam mu, bo jest po prostu dziadem wstrętnym. Czekajcie, bo mi tutaj spadło z lewej strony. Dobra, 21. Ostatni rządek, słuchajcie. O, a który to jest niby, która to niby postać jest? Wiecie co? Nie wiem, czy to syn jest, nie wiem. To dupy. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, który to jest. To takie jest trochę naciągane wszystko. Dobra. 21 od Chodakowskiej. O Jezu, znowu ten cookie sruki. O, ale takiego jeszcze smaku nie jadłam. To spróbuję, nie powiem, że nie. To jest karmelowy. To może być dobre. No i słuchajcie, kawka. Kawka na kolejny dzień jakiś. <clears throat> 21. 22. 14. Jezus, tu 21. To się najładniej wyrywa, powiem wam, kalendarz chyba. O, wiśnie w rumie są super. Pamiętam ten smak. Bardzo smaczny. To na jutro będą wiśnie w rumie. Dobra, kochani, jak widać, już muszę iść spać, bo już po prostu wyglądam jak na papier do wyżyto. Mikołajek z tyłu. Próbuję go ściągnąć kamerę. Dobrej nocy wam życzę. Pokażę wam tylko jeszcze, jak wyglądają nasze przetwory. Proszę. 8. Te się jeszcze nie zaciągnęły, więc nie wiem, czy nie będę musiała ich jutro... O! To wcisnęłam i już go nie... To już będzie... Czyli się zaciągną pewnie troszeczkę później, bo ten już się nie chce odpykać.
Także są tu. Dawidek jeszcze zapakował cały gar do pracy dla chłopaków i cały gar dla twojego taty. Także <clears throat> pyszne, mniam, mniam. A to już jest puste. Tak. Chyba jest woda. Aha, bo tu się gotowały. Tu się gotowały. Dobra. No. Dzisiaj stwierdziłam, że zdecydowanie zaczynam proces zrzucania kilogramów. Już jestem po prostu tak napompowana, że mam tutaj takie, wiecie, boki z tyłu. To normalnie wyglądam jak kaloryfer z żebrami, takimi żeberkami, także nie, to już jest ostatni dzwonek. Już raz się doprowadziłam do takiego stanu, że ważyłam przy moim wzroście 1,58 m, 67 kg i po prostu wyglądam jak baleron. Teraz nawet się boję ważyć, bo boję się, że będzie to dokładnie to samo, więc nawet się nie będę ważyć, po prostu zacznę ze sobą coś robić. Jak to mówią, od stycznia, no ale nie, tak serio. Jutro sobie tutaj Melanie C też odwala, tylko najlepiej byłoby coś takiego, wiecie, jakiś cardio, gdzieś tam pobiegać, coś po rowerek, więc będę chciała z Dawidem chodzić na siłkę, na rowerek. Tak mi się wydaje. Dobra, kochani, kończę, idę robić łóżko, bo Dawid poszedł chyba się umyć. Bo Dawidek w nocy o 3:00, 4:00 jedzie, także życzę wam miłego dnia albo nocy, zależy kiedy oglądacie i widzimy się jutro. Jeszcze zostało nam parę dni, a właśnie prezenty musimy pakować z Hanką jutro. To jutro wam zrobimy filmik z prezentami, ale pokażemy wam go dopiero po Wigilii, czyli tak gdzieś 25 wrzucę ten filmik. Także buziaczki. Pa!